Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno nie było odcinków, a my gramy w Red Ball 4. Więc zapraszam was do odcinka. O, zabijamy ich. 12 sekunda, <laughs> już tu jesteśmy. Czy to jest jakiś zaludek? O nie! O nie! Co my zrobiliśmy? Poczekamy tutaj sobie. O, dobra. Tu będzie kolejny. Bo już on za głośno trochę jest. Bo już kiedyś grałem w tę gierkę i bardzo wam ją polecam. Jest bardzo fajna. A teraz zrobimy cięcie, bo nie wiem, czy tam mi się uda to przejść. No, pierwsza próba się nie udała, druga tak samo. Trzecia, proszę, proszę, proszę. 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 Nie uda się. Uda się. Jest! Udało się. To był najgorszy poziom ze wszystkich, uwierzcie, naprawdę. No my jesteśmy już w kolejnym poziomiku. Co my tu mamy zrobić? A co to daje? Zaraz zobaczymy. O, tu jest ten naelektryzowany kwadrat. Tu jest kolejny. No teraz się właduje. Nie, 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 co my zrobiliśmy? Nie tak to miało wyglądać. Skaczemy. Jeszcze raz skaczemy. Tutaj. Teraz on się władowuje. Teraz tak to mamy chyba zrobić. Chyba o to chodzi, tak? Tak, o to chodziło. Nie, nie o to tu chodziło. Ajajaj, no to chwilkę cięcia. A więc mamy już full żyć i lecimy z 54. poziomikiem. Dobra. Tak, nagrywa się, dobra. Teraz robimy tak. Rozpędzamy się. O, jesteśmy. Poczekamy sobie, bo on i wskoczymy, jak już tu będzie stać, nie jak podjedzie. Już 3 minutki odcinka, dobra. Teraz skakujemy. Tak. To już myślę, że przeskoczymy.
Teraz musimy wrócić? Nie ma tam jakiegoś zejścia na dole? Nie ma. O jecie, o jacie. No to nie takie... Nie, co tu mamy zrobić? Exit. Exit, dobra. A tak to teraz mamy zrobić? Tak, dobrze. Więc lecimy. A to łatwy poziomik, pamiętam. Tylko tu jest trochę trudno. Nie, tutaj nie. Tu musimy się rozhuśtać. Pięknie. Mamy gwiazdeczkę, lecimy. Teraz się chyba uda, albo za kolejnym. No, dobra, mamy to. Rozpędzamy się. O nie, jest to trudne. No i pamiętam to. Bardzo fajny poziom. Taki ślimaczek. 56. Najgorszy jest ten poziom. O, musimy tu gwiazdki zbierać. I tu, widzowie, musimy się tak rozhuśtać. Tak jak wcześniej, tylko ja wiem, co muszę zrobić. Musimy zrobić coś takiego. Nie! Tak. I tak. O nie, ominąłem tam jeszcze gwiazdeczki, nie. Nie wiem, co tu mam zrobić, tak? Tak. O nie! No i tyle życia straciliśmy. O Boże. O, to jest naprawdę trudne, widzowie. Nie, dobra. Przesada to jest. Tutaj spokojnie. Uff. I teraz chyba tak na odwrót. Tak. No. No i po grze. No to był cały odcineczek. Do zobaczenia, pa pa.